Jedną z wielu tajemnic ludzkiego życia jest fakt, że od najmłodszych lat aż po kres tego życia człowiek jest zdany na wybór. Wybiera pomiędzy dobrem a złem, wybiera rzeczy, które są niezbędne do codziennego życia. Joanna i Paweł poprzez sakramentalny związek małżeński stają się rodziną, małżeństwem, które ma za zadanie między innymi stworzyć rodzinę. I ta rodzina powinna być uczyniona na stałym i trwałym fundamencie. Starajcie się tak żyć, abyście zawsze byli radośni, żebyście zawsze byli szczęśliwi, żebyście zawsze cieszyli się z tego, że podjęliście dobrą decyzję, że podjęliście dobrą rzecz, że dobrze to uczyniliście, że razem się spotkaliście i razem chcecie być. Obyście kiedyś po latach mogli sobie nawzajem powiedzieć: błogosławiony był ten dzień, w którym się poznaliśmy. A może lepiej jeszcze, błogosławiony jest ten dzień, w którym się pobraliśmy. Amen.